Siemanero, z tej strony Księgowy. Dzisiaj w barwach czerwieni, bo jak wiadomo, czerwony jest szybszy, dlatego jeżdżę na czerwono. Mam czerwony rower, mam czerwone koszulki i lubię czerwony kolor. Nawet błotniki sobie czerwone kupiłem. Jadę do pracy, mimo że mam dzień wolny, ale takie dojazdy to ja lubię, bo jadę tam spotkać się z ludźmi, których lubię. Pamiętajcie, żeby zacieśniać swoje pracownicze więzi również po pracy, bo dobry, zgrany zespół to dobra praca. Jeśli nie lubisz swojej pracy, zmień ją. Jeśli nie lubisz swoich ludzi, zmień ich. A jeśli nie możesz ich zmienić, to idź z nimi na piwo. Wtedy może ich polubisz. Ludzie, zwłaszcza po alkoholu, stają się milsi. A tak serio, to jadę na integrację. Jadę posiedzieć, pogadać. Sezon intensywny, sezon w pełni był nasz rowerowy, więc ogólnie w całym sklepie bardzo intensywny, więc warto się trochę odmurzyć, pospotykać, pogadać i oczywiście dać się pogryźć przez komary, bo jak wiemy, że natura nie pozostawia, nie lubi pustki, nie pozostawia nic przypadkowi, a więc my będziemy jedli kiełby, pili browar, a one będą jadły nas w całej okazałości. Jeśli chodzi o moje przygotowania do PGR-u, to leżą i kwiczą. Kwiczą mocno, bo moje plecy dalej odczuwam i są dalej bolesne. A więc niestety, ale moja kontuzja ma się coraz lepiej, rozwija się, odkrywam w niej nowe bolesne aspekty. Czasem boli mnie biodro, czasem boli mnie noga, czasem bolą mnie mięśnie. I nie wynika to, broń Boże, z tak intensywnych przygotowań. No ale co zrobić? Planuję, że przejadę ten PGR. O, patyki. Przejadę ten PGR i na tym ten swój sezon intensywnej jazdy zakończę. Potem tylko legionowska katorga i można iść w zimowy sen. To znaczy zimowa katorga, legionowska katorga. O Jezu, kochany, trzepie mną tutaj, bo po lesie. Także końcówka sezonu, zbliża się sierpień, a więc taki mocny przełom wakacji. Przed Wami pewnie jeszcze wiele wyjazdów. Być może wielu z Was dopiero rusza na urlopy, a ja już planuję koniec sezonu. No niestety mam świadomość tego, że trzeba będzie się poskładać do kupy, bo te plecy mi doskwierają. Tak można miło spędzić popołudnie, zobaczcie. Jest naprawdę bardzo ciepło, jutro ma padać, więc kto z Was jeszcze dzisiaj nie był na rowerze, niech to nadrobi. Ja nie byłem, to jestem. Proszę bardzo, oto ja. Więc jeśli ktoś z Was ma ochotę pokręcić, to potwierdzam. Jest ciepło, jest przyjemnie i komary gryzą, w tym temacie się jakby nic nie zmienia. Im więcej my zjemy komarów na rowerze, tym mniej komarów zje później nas. Także pamiętajcie, walczymy o przetrwanie. Pozdrawiam, Księgowy.